Siemaneczko widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie już na piątym odcinku z naszej serii L D O E od zera. Dzisiaj ciekawi mnie, co nam tutaj przyniesie nasza przygoda. Na początku ogarniemy nasze marcheweczki. Chcę was też zaprosić na Instagrama oraz TikToka, na którym może będę coś wrzucać, ponieważ chcę rozwinąć tutaj nasze community, abyśmy mogli być bliżej siebie. Jak już zauważyliście, zmiana jest w nazwie na YouTubie. Jest ona również na Instagramie i TikToku, taka sama IdeaFreyi i to będzie teraz już nazwa główna kanału. Czemu zapytacie? Ponieważ poprzednia nazwa była nazwą, którą dużo osób używało i ciężko byłoby mnie wyszukać, no w jakiejś tam przyszłości. Chcę, żeby ta nazwa była unikalna, no i wydaje mi się, że jest ona całkiem spoko, jeżeli chodzi o jakieś tam dla mnie znaczenie. Nie wiem jak z wami, ale mnie ta zmiana cieszy. Więc na początku pójdziemy sobie do naszych psów, które, które już urosły, więc sobie tutaj zobaczymy, co tutaj dostaniemy. Okej, Hunter. Be careful. W każdym razie, no, my te psy skrosujemy oczywiście. Pyk, pyk. I dostaniemy albo dziewczynkę, no dziewczynkę w sumie level dwa, bo to chyba na to jest sto procent. Jednego możemy otworzyć, bo tutaj nakarmiliśmy już więcej, więc niech sobie będzie. Uzupełnimy sobie nasze tutaj drewno na deski. A my w ogóle nie byliśmy w bunkrze. Dobra, nieważne, to lecimy sobie do bunkra dzisiaj. Zostawię w sumie sety i tak dalej, bo to nam nie będzie potrzebne. Najbardziej nam potrzebne będzie w tym momencie jakaś broń i trochę jedzonka, żeby tam wiadomo nas nie zatukli. Czy mamy znowu, yy, znowu zepsuty konwój? Trochę cienko, powiem wam szczerze, bo mam przy sobie dość ciekawe itemy. Ale dobra, idziemy. Kurczę, jeżeli padniemy. Dobra, duży nas nie lubi coś. On nam zadupczył. Nie, bez seta to jest, powiem wam, totalne ryzyko. O, nas dziabnąłby i byśmy właśnie byli nieżywi.
Dobra, udało się. No to co, bunkier. Otwieramy. Po prostu szybko sprawdzę te skrzynki, powkładam do dwóch, bo tak to się chyba mieści i zaraz się widzimy. Dobra, tak więc tak wygląda to, jeżeli chodzi o tutaj cały łup z tych tutaj zbiorów. Całkiem spoko, ale my weźmiemy sobie jeszcze tylko palec i lecimy na dół. Dobra, takie itemeczki mamy. Zobaczymy w sumie... Okej, tu pomieszczenie, tutaj jest prysznic i ten duży ziomeczek. To pomieszczenie jeszcze jest zamknięte, prawda? Tak. Dobra. To będziemy sobie odblokowywać yy, kiedyś, ponieważ jeszcze na razie nasza postać jest yy, za mało rozwinięta na to, żeby wyczyścić cały bunkier. I tak na początku będziemy dużo po prostu chodzić, zbierać tych itemów, przynosić. Yy, będziemy po kolei jakoś tak to tworzyć. Jeszcze, wiecie, czeka, czekają nas te trzy pierwsze rajdy, które są dość spore, prawda? Oprócz nich jest do zrobienia, do otworzenia farma, do otworzenia również Black P D, nie? Tylko tam to trzeba, Watchtower chyba. Jeszcze trzeba będzie generator zrobić, żeby dostać się gdzieś tam na te zimowe pola, na te z drewnem. Ale to są już takie po prostu, wiecie, dalekie czasy, że zobaczycie, że naprawdę po samych odcinkach, bo planuję, żeby ta seria była do dwustu dziewiątego levela jakby. Może jeżeli byśmy osiągnęli ten level na przykład, to już kiedyś mówiłam o tym, że można by było konto dać na rozlosowanie na przykład komuś. I na przykład zacząć serię od nowa, tak jako sezon drugi. I jest to całkiem dobra myśl. Ale zobaczymy, do dwustu dziewiątego levela mamy jeszcze bardzo, bardzo wiele leveli. Najważniejsze przedmioty sobie pobierzemy. Swoją drogą, właśnie, właśnie, bo wydaje mi się, że to by było całkiem fajna myśl. Jak na przykład macie jakieś pomysły, co można było nagrać do TikToka albo jakieś takie tematyczne zdjęcie na Instagrama, to mówcie, bo chcę, żeby po prostu to wszystko się ładnie ze sobą współgrało i było fajne i dla was. Także piszcie w komentarzu, co wam się spodoba. Dobra, no i wracamy, wracamy, bo już kurczę, tutaj siedzieliśmy sporo czasu. Dobra, wiecie co, na razie pójdziemy na zwykłą mapę, żeby jakoś może, może nam się uda to zdobyć tą, tą taśmę i to by było fajne.
Kurde. Dobra, lecimy. Dobra, mamy zwiększony level. Albo i nie. Coś się zbugowało i nam nie dało levela. Dobra, nieważne. Znaczy no, boosta. Nie levela, przepraszam. Kurde, nie jest dobrze, widzowie. Ale mamy level. Mm. Oczywiście, że pierwsze. Super. No i jest, mamy trochę drewna, fajnie. Dobra, widzowie, udało nam się utworzyć ten crack. Cóż, może nie brzmi to jak super zadowalający przedmiot, ale jest on nam super ultra tutaj potrzebny, aby nasza przygoda się rozwijała w super tempie, ponieważ możemy sobie robić skórę. Zbierzemy tutaj nasze marcheweczki. Kompu, kompu. Cyk, cyk. Mamy trzy, trzy drewna, które już będą na recykler, kiedy tam zdobędziemy ten level. Fajnie. Już healer się pojawił, może byśmy wzięli sobie od niego level lepszy, szybszy. Wiecie co, dzisiaj to jest dobry moment na to, żeby spróbować zrobić motel. Co prawda nie ma tutaj ciekawych rzeczy, ale czasami coś się trafia. Okej. Ale tym razem było to nic ciekawego. Okej. O kurde, widzowie, co nam się tutaj trafiło? Czy nam się trafił trochę zużyty tutaj Glock siedemnaście? No, całkiem fajnie. Co, ja tutaj pozbieram troszeczkę tego drewna i widzimy się za chwilkę. Tutaj jest nasz na razie łup, który sobie zrobiliśmy wcześniej, w tym oto śmietniku. Pierwsza skrzynia i już fajnie. Tutaj możemy sobie wypić. Mhm, tutaj nie wejdziemy, dobra. Wbił nam level, super. Lumberjack jest chyba spoczko.
No i świetnie, wbiliśmy kolejny level. Deck Braided. Ewidentnie. No i ostatnia skrzynka tak naprawdę z motelu. I okej, musimy troszeczkę pomyśleć, co my tutaj chcemy, a czego my nie chcemy. Lecimy do chaty. Wsadzimy sobie już coś tutaj, żeby było. No i nasz cudowny chopper. <laughs> Ojej, oj, troszeczkę będziemy to robić. Zobaczymy. E, okej, tutaj mamy węgiel. Tutaj kolejny nasz przedmiot. Zmieniamy troszeczkę tutaj ułożenie. No, całkiem okej. Dobra, to zbieramy sobie tutaj itemeczki i widzimy się za chwilę. Dobra, w takim razie lecimy do chaty. No, stworzymy sobie tutaj jeszcze wycinarkę do kamieni. Jest ona nam tutaj potrzebna. Także tak. Tutaj nam się już wszystko robi. Super. Także cóż, zrobiliśmy dzisiaj całkiem sporo. Mamy dwudziesty siódmy level, więc jest już całkiem fajnie. Zaczynamy już naprawdę z każdym odcinkiem robić krok duży do przodu. No i cóż, tyle. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Dzisiaj nie było jakichś tutaj ekscesów i bardzo ciekawych rzeczy, ale mam nadzieję, że Wam się spodobało. Jeżeli interesuje Was moja działalność, chcecie być ze mną jeszcze bliżej, to zapraszam na Instagrama, na TikToka. Tam będę realizować nawet Wasze jakieś pomysły, które będziecie chcieli, abym realizowała. Jeżeli oczywiście macie pomysły na odcinki jakieś L D O E, to piszcie. Czy może jakieś inne gry byście chcieli zobaczyć w moim wykonaniu. I tyle. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Dzięki, cześć!